Ustawienie przydziałów dyskowych na poziomie systemu plików w NTFS. Otwieramy eksploratora, wybieramy dysk, gdzie chcemy ustawić przydziały dyskowe, prawym przyciskiem właściwości, zakładka kwota. W polskiej wersji to będzie przydział. I włączamy przydziały, wpisy przydziałów dla dysku. Kwota jest ustawiana na poziomie systemu plików NTFS dla danego dysku. Jeżeli wyciągniemy dysk z komputera, włożymy dysk do innego komputera, przydziały dalej zostaną. Włączamy kwotę, czyli przydziały, odmawiamy miejsca na dysku i nie ustawiamy przydziałów. Klikamy Apply, potwierdzamy, OK i restartujemy komputer. Jest to bardzo ważna sprawa. Należy najpierw zrestartować komputer. Po restarcie komputera kontynuujemy konfigurację wpis przydziałów, właściwości na dysku, zakładka kwota. Kwota jest ustawiona, ale poniżej widzimy przycisk wpisy przydziałów, quota entities. Klikamy i zobaczymy już konta pewne systemowe, gdzie są przydziały bez limitów. Tak żeśmy ustawili, zostały tak ustawione i zostaną. Natomiast pewne konta mają już znacznie wielkości danych. Gdybyśmy ustawili na przykład 500 MB, 1 GB, to wtedy użytkownicy konta systemowe, na przykład Trusted Installer System, nie miały możliwości zapisania niczego i system nie chciałby się prawidłowo uruchomić. Dlatego trzeba za pierwszym razem włączyć przydziały dyskowe, zabronić, uruchomić ponownie, żeby te wszystkie konta systemowe te wpisy dostały i dopiero ustawić własny limit, na przykład 900, uwaga na jednostki, nie kilobajty, tylko megabajty albo gigabajty. Ja dam 800 megabajtów ostrzeżenie, apply i teraz każdy użytkownik, który coś tutaj będzie chciał zapisać, przy pierwszym razie zostanie mu ustawiona kwota. Żeby to sprawdzić, za chwilkę coś po sieci zapiszę. Tylko najpierw utworzę folder sieciowy i go udostępnię. Udostępnianie folderu z prawami do zapisu. Ja się zaloguję z innego komputera. Ale zanim to zrobię, to potrzebuję jeszcze utworzyć jakieś konto użytkownika.
Nie mam jeszcze domeny, to jest Windows Server 2019. Nie mam jeszcze domeny, więc utworzę konto lokalne. Nowy użytkownik, user 1, użytkownik 1, niech będzie hasło spełniające wymagania co do złożoności. Odznaczam, że musi zmienić przy pierwszym logowaniu. Mam user 1. W eksploratorze dodam jeszcze kolumnę. Kolumna będzie owner, czyli właściciel. Od razu będzie widać właściciela pliku. Shared. Teraz spróbuję się dostać. Loguję się z systemu zdalnego jako user 1 z właściwym hasłem i utworzę jakiś plik. Nowy dokument tekstowy. Plik użytkownika user 1. I coś tam napiszę. Na przykład dzień dobry. OK. Widać user 1, plik użytkownika, napisane dzień dobry. I teraz pojawił się dodatkowy wpis. Trzeba będzie odświeżyć. Mamy opcję odśwież. Nie mamy, to zamknę. Jeszcze raz wpisy przydziałów. Pojawił się nowy użytkownik. Na razie widzimy jego GUID. User 1. Ustawiły się wpisy na 800 MB ostrzeżenie i 900 MB kwota. Gdybym teraz zmienił wielkość na 500 MB, ostrzeżenie 450, apply, nic się dla użytkownika nie zmieni. To dopiero nowy użytkownik, który coś tutaj zapisze, user 2, dopiero dla tego użytkownika zostaną ustawione nowe wpisy. Spróbuję się zalogować. User 2.
Robię to poprzez sieć. Utworzę znowuż nowy dokument tekstowy. Plik 2. OK. Widać user 2, plik drugi, w środku zawartość OK. No i co tutaj? Na razie nie widać. Refresh. Znajdź. Usuń. Nic to nam nie da. Jeszcze raz trzeba wejść. Widzę użytkownik drugi, który ma teraz 500 MB i 450 MB ostrzeżeń. Gdybym chciał dla konta, którego jeszcze się nie zalogowałem, new user, user 3, niezależnie od systemu mam przycisk nowy wpis, wpisuję nazwę konta, ustawiam limit, jaki chcę, na przykład 1500, nie, 1600, 1650, OK, 1600. I teraz jest konto i gdy zapiszę coś tam, pierwszy raz będę chciał tam się dostać i zapiszę, dostanę taki wpis przydziałów. To się już nie zmienia, jest ustawione na stałe, 1,61 GB. Próbuję coś zapisać, loguję się jako user 3. Plik trzeci, plik user 3, wpis przydziałów. Dobrze, niech coś będzie. Pojawił się user 3, wpis przydziałów, ale te dane już zostaną. 900, 500, 1600. Ja oczywiście mogę zmienić dla każdego użytkownika, co mi się podoba. 700. Natomiast każdy użytkownik, który się zaloguje pierwszy raz, będzie miał kwotę 500. Jest ona ustawiona przy pierwszym zapisie danych użytkownika na dysku w systemie plików NTFS. Jest to zapisywane na dysku, nie w systemie Windows. Przeniesienie do innego komputera dalej będzie tworzyło limity przydziałów.
Wpisy. Oczywiście możemy tutaj w logach sobie zaznaczyć, żeby było wpisywane w logach, administrator potem przejrzy, że użytkownik przekracza przydziały albo ma ostrzeżenia. Nowe wpisy, ewentualnie modyfikacja wpisów. Możemy także usunąć wpis. Przy okazji zobaczymy, jakie pliki posiada, które również możemy usunąć albo przejąć na własność. Przejęcie na własność lub skasowanie. Bo nie możemy usunąć wpisu, jeżeli użytkownik posiada jakieś pliki. To do niego należą i zajmują miejsce. Także znów ponowne logowanie, znowuż domyślny wpis przydziałów zostanie ustawiony. To wszystko. To dotyczy każdego systemu od Windowsa XP, czy to będzie stacja robocza, czy Windows Server. W Windowsie Server mamy również odpowiednią rolę, która pozwala ustawiać przydziały dyskowe do folderów. Jest to rola udostępniania plików. Za chwilkę. Jeżeli będziemy chcieli na serwerze dodać właściwą rolę, trzeba chwilę poczekać. Musi się dokonać inspekcja. File and Storage Services należy zaznaczyć opcję File Server Resource Manager. Będzie można ustawiać kwotę, czyli przydziały, do folderu, nie do dysku, odpowiednie raporty, ustawiać uprawnienia do zapisu odczytu odpowiednich typów plików. To się nazywa File Screening Policies. Ale to jest już rola systemu Windows Server. Natomiast NTFS dotyczy każdego systemu. No może z wyjątkiem Windows Home, gdzie tam nie ma możliwości ustawiania.